Pracuję z moim ulubionym pracownikiem, czyli Stefanem w Kuba Shopie. On oczywiście też mi sprzedaje rzeczy, <clears throat> ale dam wam je, muszę wam coś powiedzieć. Od wczoraj jakoś bardzo i to bardzo się źle czuję. I czuję się, jak siebie na przykład dotykam, to wtedy po prostu jak siebie bym dotknął tutaj w Minecrafcie, w ogóle nie czuję, nie czuję całego siebie. Nawet jakbym sobie głowę dotknął, to ja nawet tutaj też nie czuję nic. I nie wiem, co się dzieje, czy ja się zamieniam w jakiegoś ducha, czy co? Ale naprawdę i to naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem, co się dzieje. Dobra, chodźmy najlepiej do mojego domu, bo ja naprawdę, widzowie, już sam nie wiem, co mi się, się zaczęło! Zaczęło dziać. Mam pytanie. Dlaczego ja nie mam ręki? Co? Czekajcie, ja tu widzę, tylko poczekajcie, zobaczę. <gasps> Chyba serio się zmieniam w ducha. Ja mam... Tak, um... widać. Podobno to jest trzy wirus, którego można złapać. Inni gracze, wszyscy, co są na Kubowicach, nie widzą. Nie widzą po prostu. Nie widzą tej mojej ręki. Naprawdę, nie widzą. Choć u mnie ona jest czarna. Ja się boję, że ja cały zaraz będę czarny i nikt mnie już nie rozpozna. Albo że coś mi się zacznie zmieniać. Ja nie wiem, naprawdę, widzowie, ja chyba idę chyba już, nie wiem, się przespać. Bardzo dawno w swoim domu nie spałem, naprawdę. Tak dawno, odkąd spalił się mój dom lej i... Dobra, idę spać. O Boże, przespałem się. Nie wiem, czy jest noc, czy dzień, co? No nie wiem, dalej nie mam tej swojej ręki. Chwilę mi się wydawało. Coś nie wiem. Ach, dobra. <gasps> Mam swoją nogę całą czarną. O, o, to już wiem, dlaczego się tak dziwnie czuję. Ach. Nie, widzowie, ja nie wiem, co się dzieje. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Ja się boję, że to może być następna zła postać. Albo ktoś u mnie w nocy był i naprawdę coś we mnie rzucił, albo mi coś dał do buzi i ja się zaczynam zmieniać w jakiegoś ducha. Nawet nie wiem, co to jest. Nie wiem, jakby to określić, ale idę coś sprawdzić, bo pokazało mi się chyba coś na czacie. Wydawało mi się, że idź do otchłani. Dokładnie tak. Idę do otchłani. Idę. <laughs> O Boże!
Idę do otchłani. Dobra, pamiętam, że jestem cały czarny. Czemu? Nie wymawiałem. Idę do otchłani! Nie, nie, nie. Jest, udało się! Co się, nie, co się stało? Mam dalej taką samą postać. I nie wiem, ale co? Czemu ja mówiłem, idę do otchłani, jakby ktoś mną, mną sterował? Ja nie wiem, poczekajcie. Idę tam jeszcze raz sprawdzić. Ach, chodźmy dalej sprawdzić, bo ja naprawdę nie wiem, co tu się może dziać. Może się szybko tepnę tu perłą, ale trochę się coraz bardziej źle czuję. No sami widzicie, jak ja już wyglądam. Nie. Moje ciało się zaczyna zmieniać. Nie, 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 nie. Ja się bo boję naprawdę. Poczekajcie. Dobra, szybko. Okej, przeleciałem sobie tutaj, bo może ja przy tej otchłani coś mi się za... Patrzcie, jestem tu i zobaczymy. Ja sobie cofnę filmik i zobaczymy. Jak wejdę gdzieś na te pole, to zobaczymy, czy mi się coś zacznie dziać. Dobra, wchodzę. Ja tak wchodzę do otchłani, mój panie, tak jak mi każesz, idę. O, widzowie, co się dzieje? Co się dzieje? Nie, jest, tu wpadam, szybko, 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 jest, szybko, szybko, jest, udało się. Nie, jest znowu wpadałem. Idę na, czyj, na czyjś Kubowiec, naprawdę, jak ja jestem tam, to coś mi to steruje. Pamiętam, że coś mówię do kogoś, panie, jakiś, jakbym ja był kogoś sługą czy coś? Nie wiem, naprawdę, poczekajcie, nie, nie wiem, nie wiem. Teraz się nic takiego nie dzieje. Chodźmy. O, o, coś mi się ręka zmieniła. E, co się stało? Nie wiem. Ej, ja mam jakiś lekko inny głos. Naprawdę, co mi się dzieje? Mam lekko inny głos. Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Mam naprawdę lekko taki inny głos. O co chodzi? Ja nie wiem. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale muszę się wyleczyć. Naprawdę, bo jestem cały jakiś czarny. Pójdę do mojego, niestety już nie ma tutaj nubka, ale chodźmy, poczekajcie widzowie. Może tu coś będzie, ja mam... Może jakiś lek tu nubek ma... Miał, ale nie, nie ma, nie ma. Nie ma, ja naprawdę nie wiem, że ja się mogę zaraz jeszcze bardziej zamienić. Dobra, no to chodźmy. U, u. Co, co jeżeli widzowie, ja mam jakiś co inny głos, o co chodzi? Patrzę, jestem już cały czarny, jakbym miał jakieś przebranie, no dobra, czuję się po prostu jak, jakby jakiś bohater, jakby była to zbroja, nawet mi pasuje, ale to tylko mi pasuje, jakby miał być przebraniem, a mi, ja zaraz Mogę zniknąć, naprawdę, ale muszę coś powiedzieć. Mogę nie funkcjonować zaraz, muszę jak najszybciej coś zjeść albo wypić, bo patrzcie sobie, jeszcze nie mam czarnej głowy. Ale co jeżeli ja się zaraz w coś zmienię? Ale muszę wam coś powiedzieć. Bardzo i to bardzo mi się to podoba. Nie, widzowie, mi się to ba bardzo nie, nie podoba, nie podoba mi się to. Nie wiem, ktoś to kontroluje. O, o, o. Halo, dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Chcę być jeszcze bardziej lepszy, ale muszę pierwsze się wyleczyć z tego czarnego, ale bardzo ładnie mi w nim jest. Dobra, chodźmy. Jo, jest, udało mi się. Jestem cały czarny i bardzo ładnie mi, bo jestem piękny. O, ho, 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 ho. Mój panie, nie wiem, czy mnie gdzieś słyszysz, ale zrobię tak, jak kazałeś. Rozwalę tą całą wioskę. Jeszcze jeden raz.